W sytuacji, kiedy film jest trudny, a są takie filmy w tej filmotece, nienormalni, tak.
No myślę tu o Nienormalnych. Pamiętasz, zastanawiałyśmy się nad tym filmem.
<clears throat>
To jest taki film, którego ja bym nie chciała, bałabym się go oglądać bez twojej pomocy.
Znaczy, wydaje mi się, że w ogóle te trudniejsze filmy wymagają przygotowania. Z jednej strony, żeby tak merytorycznie być przygotowanym, a z drugiej strony być przygotowanym na to, że te reakcje mogą być różne, tak?
Bardzo różne. Od śmiechu, tak myślę.
Tak. To, co jest reakcją obronną? Śmiech bywa po prostu ochroną, tak, tego, że ja się czuję niepewnie.
Tak. Tylko trzeba o tym wiedzieć, a nie na przykład reagować na zasadzie wy debile, <laughs> prawda, nie jak śmiecie w ten sposób reagować.
No właśnie. Albo jak śmiesz się śmiać. No więc właśnie.
I to wiem dzięki tobie, że ten śmiech jest taką reakcją po prostu obronną,
To jest obrona. No właśnie. I teraz jak jest pedagog albo psycholog, prawda, to właśnie może wejść w tę reakcję, tak?
a nie wyrazem złego zachowania. Polok.
Może powiedzieć, widzę, że wam jest ciężko, widzę, że przygaśliście, tak? Że coś się stało takiego po tym filmie, że wyciszyła się klasa albo że się zamknęliście w sobie, tak? I wtedy ja mogę powiedzieć, mnie też poruszyło. Mogę wam opowiedzieć, co się ze mną stało. Jeśli zechcecie, to podzielicie się ze mną, jak nie, to zostaniecie na tym. Jeśli ja, osoba dorosła, opowiem o swoich uczuciach i emocjach, to jest szansa, że młodzi ludzie za tym pójdą, tak? Że zobaczą, że to nie jest śmieszne, tak? Że to nie jest, nie wiem, wstydliwe albo żenujące, tak? Bo mogę powiedzieć to w taki sposób, żeby nie przekraczać granicy intymności własnej i cudzej, tak? Mogę tak to wyrazić, żeby to było dla mnie bezpieczne, dla uczniów bezpieczne i oni mogą pójść tym torem, tak? Tak trochę własnym przykładem, tak? Pokazać, jak można sobie poradzić z trudną sytuacją.